Hej, cześć, siemano, z tej strony Sznubi i witam was w kolejnym odcinku z Bed Warsów. Mamy oczywiście update i to teraz jest rocznicowy, roczniczo, rocznicowy? Dwa lata już mamy jakoś e, Universal, no to mówię, to Universal Balloons, jakiś limited item, Pirate Map Mechanic, a new Pirate Map, e, Squad Duo, o fajnie, nowy ten. No, informacja, że Battle Pass jest na dwa tygodnie, balans, nowe kity. No dobra, najpierw sobie kita wybierzmy. Bounty Hunta. Same bon... A, to jest ten, on jest spoko. Dobra, to jego sobie weźmiemy. Mm, jakie Battle Pass? Nie, misje, misje, jakie mam misje? trzysta bloków Spearsów, Research dwa Enchant, Break Games i wydać sto dziesięć diamentów. No to w sumie szczerze powiedziawszy pyknie. To akurat łatwe będą te zadania. Także dwudziesty trzeci, kurde, ja myślałem, dwudziesty czwarty będę zdobył, to dopiero na dwudziesty trzeci jestem. Ej, a, to wydłużyli o dwa tygodnie, expand, dobra, to super. Consumable nic nie mamy, play, school drop, no i w sumie, no to idziemy z naszą logiką. Najpierw robimy składzika, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mm. Jeszcze się kawki napijemy. A po składziku zobaczymy sobie Skull Dropa, jak na Skull Dropie będzie szło. Jak na Skull Dropie, znaczy jak zrobimy znowu takiego szybkiego składzika dziesięć minutek, to tym razem zrobimy sobie jeszcze taką to waleczkę, nie? Zrobimy? No może zrobić, chociaż nie wiem. Szczerze, fajny jest, bardzo mi się podoba ten tryb, ale niechęć mam do grania w niego. Jakoś tak tu mi się przyjemniej gra niż na niż na, na tamtym trybie. No, o wiele lepiej. I mamy, o, nową mapę. Pirate Map, Map, Map. Ech, ja mam, ble. Ciężko mi się <laughs> wysławiać i to coś bardzo ciężko ostatnio widzę. E, a, Luffy'ego mamy zabić. A, akurat to pokazywał nam się Luffy. Także dobra, to sobie to skopiemy. Widzę, że mamy w sumie w miarę ogarniętą drużynę, bo tu Luffy widzę, że kopie, ja też kopię. Nie, nie ma nic, że jakieś głupoty są robione. Pirat, coś mamy? Jakiegoś hook. Jeden. Złoto? Ej, doszła nowa waluta? Emerald? Ej, do nowa waluta doszła złoto. A, bo to piracka mapa. I wiadomo, czemu mamy złoto. Jakby to nie była piracka mapa, no to wiecie. Złota by nie było. Dobra, mam osiem. Czy ja zdążę? Nie, nie dotrze tam. Ja pierwsze co robię, to... Teoretycznie powinienem iść walczyć, ale idę po diamenty. Idę diamentów parę zdobędę dla naszej drużyny. Oni tam się klepią. Nie wiem, czy jest sens, czy nie jest sens. Na razie sobie pójdę tutaj. Opa. I hyc.
A jak tutaj na górę się dostać? Aha, tędy? Dobra. Kurde, ale wchodzenia. Trzy. Tepamy się, bo czwarty. W sumie może pójdę tam z nimi walczyć tam na górze. Jakąś skrzynkę widzę. Co to za skrzynka w ogóle? Bo tu wiem, że też jest. Co to jest? Gunpowder. A, wybuchowa, patrzcie. Dobra, to wezmę i to. O kurde. Kop to. Dobra. Luffy'ego by się w sumie przydało zabić, ale jeszcze pójdę pod jaksy chyba na drugą stronę. A, bo wiecie co. Idę tutaj od razu już powalczę. Opa. Luffy'ego mamy. O, jest złoto mamy. Pik, pik, pik. O, zabiłem kogoś, nawet nie wiedziałem. Tutaj tego Luffy'ego. O, byłem przy... Pomagałem. Za to, że pomagałem, chyba dostałem jakieś rzeczy. Ej, no mamy niemiecki serwer, a tak laguje nam, no bez przesady. Come on. Emeralda mamy i gold, ba gold bara jednego mamy. O kurde. Dobra, dzida, proszę, pomóżcie mi, ale mnie nie zabijajcie. O, o, ale wymanewrowałem to, ale jestem, kurde, kozak. Dobra, idziemy tutaj pod jaksy jeszcze. Złoto. No to złoto, tak szczerze powiedziawszy, to mnie średnio interesuje. Bo myślałem, że to będzie o wiele fajniejsze. O kurde. O, skoczyłem, nie wiedziałem, że skoczę. Jeden diamencik może być. Ej, a jakbym tam się do nich dostał? Im zniszczył bazę? Ty, to jest pomysł. Schowam się. Dobra, i teraz ciśniemy. Trudno, emeralda jednego stracę, no ale co tam po emeraldzie? Nie, zobaczyli mnie. Tu jakiś idzie gościu. O kurde, on ma lepsze rzeczy. Dostał dwa razy, a ja dostałem czy nie? Nie, no oczywiście lagi są, także nawet nie wiem, czy dostałem, czy nie dostałem, czy on za mną biegnie, czy nie biegnie. Biegnie skubaniutki. Niedobrze. Przydałoby się zniszczyć, żebym ja to zniszczył. Wydupiaj mi stąd. Już. Kurna, zabił mnie. No, lepsza zbroja, lepszy miecz, no to nic dziwnego. Ale kurde te lagi, no niemiecki serwer i tak mi laguje, przecież to jest obok. Dosłownie obok, za ścianą, że tak powiem. Biorę lepszy kilof, skopujemy to, chociaż tak naprawdę tego akurat chyba się zbytnio kopać nie opłaca. Ale skopiemy to tylko po to, żeby tam poczekać, aż się trochę żelaza nazbieram. czterdzieści, no to kurde jakieś trzydzieści za mało jak dla mnie, bo chcę ten lepszy miecz od razu kupić i idę zebrać tego golema diamentowego po lewej stronie. Czemu by w sumie nie? O, jest. Dobra, idziemy go walić.
Czy dobrze robię? Nie wiem. Czy chcę tak robić? No w sumie chcę. Taka spokojna gierkę sobie zagramy znowu. Taka na zbieractwo bardziej, na rozwój, nie tylko na hura i nawalanie. W szczególności, że lagi mam jakieś dziwne, które w sumie nie powinny być, no ale cóż. Tego Luffy'ego by się przydało zabić, ale do zabicia Luffy'ego to ja postaram się użyć strzał. Kurde, ja bym miał teraz dwa pilsy. Hmm. O, ktoś to rozwalił. Tak myślałem, że właśnie jak to, to czy można normalnie na przykład strzało trafić i by się rozwaliło? dziesięć. Git. Tutaj w to damy. Mamy sześć. Dobra, to to i to kupimy. Jak to się tnie, no denerwuje mnie te kupowanie tutaj, że to tak się przycina bardzo. Pozbieram na... Na tarczę w sumie pozbieram. Na tarczę, na zbroję lepszą. O, uuu, zmienia nam się. Ja nie wiedziałem, że się zmieniają też nam cele. Te złoto to w ogóle do czegoś jest bardziej potrzebne niż tylko do kupowania tych gruszek. Chociaż ta gruszka to pewnie jest O P. Counter small homak. Aha. Open for the chance to pirate treasure. Aha. Tre pirate treasure. Ciekawe, co to jest w tym pirate Treasure. W sumie warto byłoby yy, się pobić i spróbować to zdobyć, nie? Dobra. A ten gościu ze środka to przyjdzie? Albo tego, co muszę chociaż zabić. Ej, no jakiegoś szkieleta zrespił. No coś tam pokonałem, ale to to nie wiem. Chyba tego szkieleta. Zostaw mnie! No nie. Odea mnie go do... Aha, dobra, ten, zobaczcie, jakie rzeczy gościu miał. No to nie, nie dziwne, że on tak ciśnie. Dobra, nie mamy mieczyka, mamy to. To perłę bym bardzo chciał. Ale wiecie co? Kupimy sobie jeszcze to. Bo dzięki... Nie, to kurde. Już bym znowu przez przypadek to kupił. O, na szóstce jest, dobra, ty, to się emeraldy porespił, no to sobie to poniszczymy. I kupię sobie perłę i tepnę się i zniszczę komuś bazę. Tak, to jest dobry pomysł. To jest bardzo świetny pomysł, bym że wręcz powiedział. Dwie perły, to można na dwie bazy zniszczymy. Chyba że ktoś mnie uprzedzi i przede mną te bazy zniszczy. O. A, to tyle, tak? No dobra, czyli w sumie dla niego. Hej, no jakiś czerwony gościu jest. Czekajcie. Przy okazji mam przecież, że perła... No nie, ja chciałem ich zniszczyć. Chociaż ich chciałem zniszczyć. W sumie nie pamiętam, kogo chciałem zniszczyć. Kogoś chciałem zniszczyć. To kupimy sobie, trudno. Hmm.
Miałem perłę kupić. Cholera jasna. Perełkę miałem, no. <laughs> No nie. No to się odwaliło trochę, widzowie. Bo chciałem iść tam, ale tam są żółci, czy... Nie wiem właśnie. Pa. Bo jak się wala, kto tam jest? Żółty. Właśnie żółty chcę zniszczyć. Ja sobie pójdę od tej strony i tam od tyłu już spróbuję dojechać. Tylko najpierw jeszcze diamenty zbiorę. W sumie to nasza baza w ogóle nawet nie jest chroniona, tak swoją drogą. Pa. Może nie zobaczę. Może zdążę. Dobra, zdążyłem. Haha. Dobrze, może być. Ważne, że im rozwaliłem to. Już nie mają bazy, kubańce. To jest najważniejsze. Żeby żółtych gnębić i tyrać. Tylko niepotrzebnie straciłem faktycznie te emeraldy na zbroję. Mm, coś mogę kupić cztery, ale to bym jeszcze jednego potrzebował, ale to zanim to pewnie teraz dropnie, to... A idź pan w cholerę. Chociaż, czekajcie, tu po, pozbieram sobie na to. Most likely, nie wiem co napisał most likely, ale coś napisał most likely. Co to nie wiem, ale idę teraz chyba niebieskich dojadę, bo niebiescy są na prawo. Albo spróbuję może... Spróbuję może nagrodę w końcu zdobyć jakoś. Bounty za zabójstwo, nie? To byłoby fajne, jakby mi się udało. Chociaż raz. Pa, jak uciekają wszyscy, pano. Dziady jedne. Tutaj jakiś ślimak jest, co to jest za ślimak? Ue! Nie wiedziałem, co to jest. Dobra, w sumie jak gościu weź ty to sobie. Czemu mnie... Y? Co za łeb, gościu jest ode mnie z drużyna, a mnie blokuje, żebym mu złoto nie zbierał. Rozumiecie to? <laughs> Coś to są żarty, co ta moja drużyna wyprawia. Oni blokują swoich, żeby nie zdobywać surowców. Swoją drogą to chyba tam na górze te emeraldy, nie? To sobie wskoczę w sumie na górę. A, są, ale ktoś się zebrał. A, od nas drużyny. Hmm. No dobra. Pyk, jest, mamy emeralda. Coś tam ciśnie ich. Głupie... O Jezu, serio? O kurde, to ci to się już ładnie ubudowali. Ja myślałem, że jeszcze sobie wiecie, takimi trochę bambikami. Ktoś do nas strzelił. Nie wiem czemu, ale coś mi... Prawa myszka zaczyna źle działać. A ja idę tam mu pomóc. Traveling Merchant is shop some... Aha, no tak. Traveling Merchant. Patrz! Kurde, odwaliłem kaszanę teraz.
No nie, ale w sumie ja już nawet nie mam... Ja to już nawet nie mam podjazdu do żadnego z moich członków drużyny. W ogóle do nikogo. Bo tak, nie poszedłem po emeraldy. W sumie trochę ciężko tu emeraldy, bo <laughs> gościu widziałem, jak spadł. Bo tak. Lepiej już, nie wiem tak naprawdę. No kupię to. Pyk, pyk. Nie wiem, czy on do mnie pisze, czy nie. Mam czat wyłączony, gościu. Pisał coś do mnie? Bra. Nie, nic nie pisał. To dobrze. Jak nic nie pisał, to niech nie pisze dalej. Eee, schowajmy. Kurde, czekajcie, tu sobie przesunę. Co ja robię? Strzały chciałem przesunąć. Dobry ja gościu jestem. Ja tu mam być profesjonalnym Roblox playerem. Dobra, no spróbujmy może. Ja. Wypadł gościa. Dobra, w sumie. To ci jakiego leczenia mają nagle. No nie, jakimś gównem dostałem. Slowem. O, trzy złota mam. Za to mam trzy złota. Jeszcze dwa złota. W sumie ty. No ja tam idę z nimi. Wiesz, tak sam to ja sobie też nie mogę za bardzo tutaj dać rady. Ale jak już jestem ze swoją drużyną, to może coś się uda. O, niszczą nam bazę. Nie mamy bazy. Dobrze, jakbym nie zginął teraz. trzy złota. cztery złota. Ej, jakbym jeszcze tego jednego goldbara zgarnął. Dobra, i jeszcze nie. Kurde, teraz jestem na cooldownie. Dobra, teraz się cofamy. Ty jeszcze zdążę jednego, jedną skrzynkę sobie kupię. Dobra, chociaż zobaczymy, jak to wygląda. Kupno tego. Dobra, tamten se poleciał. Ja coś czułem, że tak to się skończy, że my będziemy mieć zniszczone. Semeczkę. Open chest. Co dostałem? Aha. I, i co, i tylko tyle? To mi się tak szczerze powiedziawszy nawet nie opłacało tego zdobywać. Na początku gry to może faktycznie jeszcze jakoś się opłaca, ale tak to... To średniawa, średniawa. Zrobię jeszcze tę misję na traveling. Zenchantuję sobie rzeczy dwa razy. Zrobię sobie dwie, dwie misje, no przydałoby się to zrobić. Póki jest możliwość, szczerze powiedziawszy. Bo zaraz nie będzie. A tak to łatwe misje. Czekajcie, to sobie kupię. trzy, cztery T, dobra. To nie chcę. Flame. Dobra, flame może być. Co tu by zrobić? O! No jeszcze będę miał. To może sobie kupię chociaż jeszcze, nie wiem, coś fajnego. Sam zostałem. O cholera, oni zaraz do mnie przyjdą. Dobra. Tak. Niech będzie tak. A ja się tepam stąd. Hyc! Guardian has appeared. No dobra. Pozabijamy sobie. Mi się tam...
Nie śpieszy. O, dobra, uciekłem. Dobra, uciekamy. Hihi. Dobra, tak sobie mogę pouciekać, gościu. Ty możesz mnie gonić. Ja sobie ich trochę pozabijam. Ze względu na to, że w sumie czemu by nie. Tu jestem. Oni nie mają tych lepszych. Nie, nie mają, szkoda. czternaście, no dobra. I to. Trzeba powydawać trochę, tak? Ale teraz jest jeden minus, bo ja nie mam um, emeraldów. Dobrze byłoby chociaż w sumie mieć te emeraldy, tak to bym sobie poskakał, powymieniał. No tak, to im więcej teraz diamentów też powydaję, tym łatwiej będzie mi... Zostałem skądś, tylko nie wiem skąd. Dawaj, gin. Jeszcze się stąd wytepamy, jeszcze sobie coś zdążymy kupić. Ty, no skąd on do mnie strzelił, ten gościu? Ej, a w sumie? Może ja go spróbuję dojechać tego. Tego, co mam do dojechania, nie? A. Nie! Zostaw mnie! Idź, jak kysz! O kurde. Ha, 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 ale wam unik zrobiłem. Jak się przestraszyłem! <laughs> Dobra. A jeszcze mamy łyczka Lucky Block plus Skywars. Nie podoba mi się cholernie ta piracka mapa. Liczę, że więcej na nią nie trafię, bo moim zdaniem jest to według mnie strata czasu i nie tepnąłem się wystarczającej ilość bloków. No szkoda, trudno, może teraz to jeszcze zaraz zrobię, ale to już sam sobie. Także co, to będzie na tyle w sumie na tym odcinku. Trzymajcie się i do następnego razu. Siemaneczko.